Dobra, siema. Tak, to ja zaś VSzynka i chcemy jakiś kolejny odcineczek z tej gry. No będą, będą tylko trzy odcinki. Jak się ułożyło. No cztery mogą być tylko odcinki X D. Próbuję teraz zdążyć to w trzy odcinki zmieścić. Ale myślę, że się uda na w, w cztery. O, siedemset dwa. Okej, lecimy. Jestem trochę chory. Serio? No, mamy dwudziesty drugi level. To robimy rebirfa. No, żeby w dwie minutki rebirfa zrobimy. Cztery odcinki czy w trzy. Dobra, alo. Kiedyś to się długo wbijało, teraz to w parę minutek, sekund.
Ale ciekawe, kiedy dodadzą, dodadzą Shadowa. I ciekawe, ile będzie trzeba robotów rozwalić, bo ja mogę na... No skoro tu... Skoro tu już z nimi zostało trzy godziny. Trzy dni w sumie nawet. Dobra, lecimy. Kurde. Już cztery minutki. Czekajcie. Albo to jest odcinek trzeci lub czwarty. Potem policzę. O, sam się pogubiłem. Nie. Kurde. No, nie wierzę. O kurde, na serio? Nie tak. Skrzynka, skup się.
X D właśnie o to chodzi, że ja mogę chyba na każdy świat wchodzić już. Bo one są za rebirfy, nie? A ja, a ja mam tak, ja mam chyba powyżej dziesięciu rebirfów i ma, mogę wejść na każdy świat. Czekać, tam się coś ściemniło. Dobra, lecę. O, fajnie. Jest, w siedem minut się wyrobili. No to się udało. I jeszcze mamy dwa, dwa miliony końców. No to idealnie. Dobra, papa widzowie.